Jestem tak głodny, że chyba zrobię sobie jakieś wyzwanie z tym dużym kepsem.
No.
Zrobię sobie lekkie wyzwanie dzisiaj, a jak dobijemy pięć tysięcy łapek, to zrobimy na redukcji, teraz się tak wygłodzę i zrobimy sobie jakiś cheat day.
A może...
I zrobimy sobie takie wyzwanie cheat dayowe.
Wow, fajnie.
Co ty na to? Chcesz czy nie? pięć tysięcy łap i robimy to. Ale ja bym chyba spróbował na ostro coś.
Ale jest pan pewien? To jest na bazie sambalu.
Tak? Okej.
To jest mega, mega ostre?
Czyli mega, mega ostre, no. To jest może...
Ej, no to musisz challenge.
O, dziękuję.
Bardzo proszę. Smacznego!
Jaka lufa, czaisz? Ziomek.
Mi się wydaje, że tego nie zjesz całego.
Nie?
Nie.
To patrz teraz to. Daj mi pięć minut.
Dobra, to czas, włączaj czas. Robimy tak jak ze starych dobrych czasów. Ej, ej, to jest ostre!
No jest.
Peter, czemu mi nie powiedziałeś?
Siemano, iifym Chef, witam cię w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy taki dzień, że jest trochę deszczowo, ale mamy kolejny dzień redukcji dzisiaj i musimy się rozchmurzyć. Jeżeli słaba pogoda, to wiesz co trzeba zrobić? Zjeść dobrą szamę. A pamiętaj, że będąc na redukcji nie musisz odmawiać sobie przyjemności. Ja właśnie dzisiaj stestuję kebaba. Od jednego z was na Instagramie dostałem cynka, że jest zajebisty kebab do przetestowania. No i dzisiaj go będziemy testować, bo halo, jeżeli jest jakiś podobno dobry kebab w okolicy tam, gdzie mieszkam, to muszę go stestować. Więc dzisiaj będziemy testować gigantycznego kebaba, czyli jak widzisz, na redukcji można sobie pozwolić na co nieco, tylko pamiętaj, że właśnie wszystko wliczamy w makrosy. Wybij sobie to z głowy, że redukcja to jest monotonna dieta i nudna, ponieważ możesz jeść wszystko. Tylko pamiętaj, wliczaj to w makrosy. Czyli widzisz, jest daily, ale są również fast foodowe filmy. Dobra, więc w necie sprawdziłem to polecane miejsce, nazywa się Bafra Kebab. W moim mieście, czyli w Poznaniu, są trzy lokalizacje i ja dzisiaj udaję się do jednej z nich, ale ogólnie z tego co widziałem, to w całej Polsce Bafra Kebab ma swoje lokalizacje, więc jeżeli chcesz sobie obczaić tego kebaba, który dzisiaj będzie na filmie, to możesz sobie to zrobić, wpisz sobie w neta po prostu Bafra Kebab i tam sobie to obczaisz, a ja cię obczaję, czy faktycznie jest taki dobry, czy jest gigantyczny i czy jest taki kozak. Bo ziomek na Insta wychwalał, że naprawdę jest petarda, podobno jest e, wersja również wegetariańska, czyli patrz to, każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Ja biorę ze sobą gościarkę, ona sobie pewnie obczai wersję wegetariańską, a ja oczywiście tą gigantyczną, bo człowieku gigantyczny głód dzisiaj jest, bo jest godzina, patrz to, dwunasta piętnaście. Ja jeszcze specjalnie nic nie jadłem, żeby po prostu zmieścić w makrosy tego kepsa, bo wiadomo, kebab duży, gigant, no to będzie miał dużo kalorii, ale halo, halo, można go zjeść, ale oczywiście najpierw, wiesz co robię? Zrobię szybkie cardio, ponieważ wiem, że dzisiaj tej aktywności nie będzie za dużo, więc takie trzydzieści czterdzieści minut cardio właśnie teraz wpadnie, więc lecę na rydwan i człowieku, widzimy się za chwilę. Dobra, i bum, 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 czterdzieści minut pyknięte, zaliczone, czyli już jakieś kalorie za mną, już mam łatwiej, jeżeli chodzi o kroki. Dobra, więc aktywność zrobiona, ja teraz idę się odświeżyć. Potrzebuję tego, <laughs> więc już wykąpany, patrz to, mokry fryk, przedziałek na bok. O, dawaj znać, czy tak lepiej, czy nie. <laughs> Szybko przygotowuję tutaj białko. Pamiętaj, że w diecie muszą być również owoce i warzywa. Świeże warzywa na pewno wpadną, jak będziemy sobie kupowali tego kepsa w Bafra Kebab. Teraz mamy tutaj białko, żeby uzupełnić trochę jeszcze proteiny. No i po prostu owoc, czyli banan. A zaraz lecimy na gigant kebaba. Zobaczymy, czy faktycznie jest taki kozak. Chowam cię do kiermany i wyciągam cię w samochodzie. Dobra, więc jesteśmy już w samochodzie. Jedziemy właśnie stestować kepsa. Ziomek, słyszałeś, że tam są też wersje wegetariańskie?
To zarobiście, bo sobie coś wezmę.
A powiedz mi, czemu ty nie jesz mięsa?
Mamy woli brzuszek pan mięsa.
A ja jem, więc sobie chętnie stestuję wersję gigantyczną mięsną. Właśnie wpisałem w nawigację miejsce, czyli Bafra Kebab. Jest to na Plewiskach w Poznaniu, więc zapinam pasy. Ty również zapnij pasy do vloga, żeby cię nie wysadziło z telefonu albo fotelu. W ogóle dawaj znać, gdzie najczęściej oglądasz vlogi. Na telefonie, na komputerze, czy na telewizorze? Chyba na telewizorze nikt nie ogląda filmu.
No co ty, to ci y, niektórzy, niektóre osoby przecież ci nawet wysyłały wiadomości, że oglądają cię na T V.
A faktycznie, czyli dobra, dawaj znać, gdzie oglądasz filmy.
Daj znać, czy mi pasuje różowa szminka.
A masz dzisiaj?
No mam dzisiaj, jakoś tak dziwnie się czuję z tą różową szminką. Co myślisz, pasuje mi czy nie?
No.
Dobra.
Myślę, że wyglądasz beautiful.
Dobra, gdzie my idziemy do tym Poznaniu?
No jedziemy do Bafra Kebab i tam jest kebab gigant. Ja testuję kebaba giganta, który podobno ma w środku świeże warzywa, frytki. Mięso możesz sobie wybrać, masz albo drobiowe, albo wołowe, albo mieszane.
Co? Ale jak z frytkami? One są w środku?
No i właśnie zrobiłem research w internecie i tam widziałem, że ten kebab gigant miał narysowane frytki jakby w środku. Nie ma.
Muszę im jeszcze powiedzieć, że ja bez sosu, bo ja nie lubię majonezu. Mam nadzieję, że nie ma tam takich sosów, wiesz, tłustych.
Ale właśnie słuchaj, ale tam podobno słyszałem, że są sosy robione recepturą jakąś ich, więc podobno są lepsze niż zwykłe w zwykłych budkach.
Serio? No dobra, ale zobaczymy, czy to... Ciekawe, co pani powie teraz.
Zatem będziemy smakować to po, po prostu po teście smaku rozpoznamy, czy to są dobre produkty, czy nie. Ziomek, wszystko się okaże dzisiaj.
No, ale ja muszę prędzej powiedzieć, bo jestem na redukcji.
Patrz to psy.
Ja jestem na redukcji, czaisz? Muszę prędzej się, muszę się prędzej zapytać o te sosy.
A ja też. Ale ja też jestem na redukcji, ziomek.
A ja liczę kalorie, ty nie.
A ja też. W ogóle kiedy jest jakiś film na twoim kanale, bo ty mówiłaś, że zaczynasz redukcję.
No nie wiem. Jo, jak ty składasz mój kan- mój filmik składasz tydzień. Jeden.
Jak nie kompromituj mnie, ja składam szybko filmy.
No.
Tradycyjnie obczajmy sobie skład, jaki tam jest, smak, cenę i co jeszcze?
Znaczy wielkość.
I wielkość, czy są duże porcje.
Czy są adekwatne do ceny. A ja jeszcze będę patrzyła, czy jest dużo warzyw, bo ja zawsze lubię, jak jest dużo warzyw. I czy są sosy takie niemajonezowe, czaisz?
No dobra. No właśnie też zapytam o sosy. Licząc makro, musi być wnikliwy i pytać, co jest w środku. Nie, nie bój się tego. Podejdź do obsługi sklepu i zapytaj, bo to jest proste. Po prostu.
Mi na przykład jest szkoda kalorii na sos.
No ja właśnie dlatego będę próbował zrobić jakieś takie mm, sosy na przykład y, pomidorowe, bo te sosy pomidorowe na przykład ostre w takich re, y, knajpach, gdzie możesz zjeść właśnie takie danie fast foodowe, ale przypominam ci, że kebab to...
Czemu ty robisz zawsze te takie króliki?
No bo to są kruczki takie, że to jest w cudzysłowie.
Nie, to jest królik jakiś.
Królik bags, bro.
Co, ja mam pięć lat?
Tortilla to jest taka jedna z lepszych opcji fast foodowych.
Sosy pomidorowe są zajebiste. To ja też powiem w skrócie, że sosy na przykład koperkowe mogą być na jogurcie i też mogą być sztosem.
No, no racja. No więc zapytamy o te sosy, ziomek.
Heee.
<laughs> Jestem tak głodny, że chyba zrobię sobie jakieś wyzwanie z tym dużym kepsem.
No.
Zrobię sobie lekkie wyzwanie dzisiaj, a jak dobijemy pięć tysięcy łapek, to zrobimy na redukcji, teraz się tak wygłodzę i zrobimy sobie jakiś cheat day.
A może...
I zrobimy sobie takie wyzwanie cheat dayowe.
O, fajnie.
Co ty na to? Chcesz czy nie? pięć tysięcy łap i robimy to. Bo z reguły teraz unikałem takich wyzwaniowych, ale jak wbijemy tutaj pięć tysięcy łapek, to będzie znaczyć, że tęsknicie za challenge'ami i, zro i zrobimy to.
Chodź, zrobimy jakiś zakład, bo mi brakuje hajsu, a muszę coś wygrać.
A jaki?
No nie wiem, jakieś pięć stów by mi się przydało, żebyś przegrał.
To wygra w papier kamień, wygrywa pięćset złotych.
Cztery, trzy, cztery. Dzięki.
Ale do trzech.
Do jednego.
Kto to ustala zasady?
Dawaj. Trzy, cztery, dwa do zera. Trzy, cztery, dwa do jednego. Trzy, cztery, dwa, dwa. Trzy, cztery, trzy, dwa. Dziękuję. Graliśmy do jednego.
To jest taka anegdotka, od razu się wiąże z tym wygrywaniem. Patrzcie, on wygrał na początku i tak naprawdę z dwóch podniosłam się z kolan i wygrałam. To tak samo w życiu, nie poddawajcie się z niczym, tylko grajcie z życiem, tak jak ja gram w papier, nożyczce z nim.
<laughs> Powiem ci tak, na początku przegrałaś pięćset złotych, później je odzyskałaś. Jesteśmy kwita. Ziomuś, my jesteśmy już na miejscu i szukamy.
Trochę pada, nie?
No, trochę pada. W ogóle sobie wybraliśmy na test taką chamską pogodę. W ogóle jest chłodno dzisiaj w kit.
I w ogóle jestem taka głodna.
Punkt znajduje się tutaj za takim parawanem i można sobie zjeść tam.
Patrz, jest ciepełko, czad, ja się ja się
Jest ogień, ziomek, jest ogień. Będzie można się ogrzać. Więc pokrótce możemy zobaczyć, co my tu mamy. Mały kebab w tortilli, mamy duży kebab w tortilli, mamy kebab gigant. Z tego co widzę, są tu frytki w środku. Ja biorę gigant. Ale patrz, są też opcje wege, czyli coś dla ciebie.
Ale czad, Vegetarian Box, miałam, bo akurat mam e, ochotę na frytki. To jest napisane, że do każdej pozycji frytki są za cztery złote. I teraz nie wiem, czy miałam wziąć tortillę, falafel z frytkami, czy tą vegetarian box.
Mhm.
No dobra.
Dobra, więc z racji tego, że wygrałaś w kamień, papier, nożyce, ci kupię ci go.
Thank you, bro.
Okej?
No dobra.
<laughs> Pepsi Max jest też.
Moja ulubiona.
Bez cukru jest.
Dobra.
Dobry.
Dzień dobry.
Czy można złożyć zamówienie? No my byśmy poprosili ten kebab gigant, e, ten duży, ja wezmę go na pewno. Czy on jest w środku z frytkami?
Tak, dokładnie.
Bo jest do wyboru drobiowe i wołowe, nie?
Tak, dokładnie, albo mieszane.
Albo mieszane jeszcze, dobra, to ja bym poprosił drobiowe. Dobra.
I sos mamy koperkowy, czosnek albo ostry, możemy też wszystkie pomieszać.
A dobra, a te sosy są tutaj robione jakieś na, na miejscu?
Tak, ręcznie same je robimy, także na bazie jogurtu i
Okej. Aha, okej, fajnie.
Okej.
Ale ja bym chyba spróbował na ostro coś.
Ale jest pan pewien? To jest na bazie sambala.
Tak? Okej.
To jest mega, mega ostre?
Czyli mega, mega ostre, no.
Ej, no to musisz challenge.
Więc może, więc może lepiej z czymś pomieszać, albo z czosnkiem. Czosnek e, ostry fajnie smakuje. Jest,
Albo ten ostry.
jest pan pewien?
Robimy challenge.
Ale on jest taki ostry, ostry?
Taki ostry, ostry.
No dobra, wezmę.
Ma być? Na pewno?
No.
Ostry kebab, no.
No dobra.
Na, na ostro.
<laughs>
Ale żeby nie było.
Dobra.
Dobra, ja bym poprosiła coś wege.
E, mamy w
Będzie ostro, a jak będzie piekło, to pamiętaj, że raz dwa, więc ewidentnie zostaw łapkę w górę.
Właśnie. Bo tutaj ten vegetarian box można sobie domówić. Nie, on już ma frytki, prawda?
On ma frytki, surówki, są e, falafele.
A czym się bardziej najem?
Szczerze, boksa. Wydaje mi się, że
Tak? A który sos jest najbardziej taki odchudzony? Bo ja, ja teraz się odchudzam.
No warzywka świeże tutaj, patrz, są.
No dobra.
Obczajam. <laughs> Mięsko już tam się robi.
Zróbmy tak, box.
Porusimy na miejscu chyba, nie? Bo można tutaj sobie usiąść, widzę. Mamy tutaj taki punkt też z tyłu, gdzie możemy sobie usiąść, więc wykorzystamy to i zjemy sobie na miejscu, żeby po prostu jak najbardziej wykorzystać smak tego miejsca tutaj.
Bo ja mam ochotę na te frytki. I z ketchupem.
Bo pamiętaj, że wszystko na, na ciepło, na świeżo jest najlepsze.
Gigant z kurczakiem, ostry sos, wege boksik z czosnkiem, Fryteczki z keczupem, dwa razy Pepsi z promocji i wszystko na miejscu.
Mhm. Tak jest. Elegancko, no.
czterdzieści trzy złote.
Mhm. Zobaczymy, czy będzie piec później.
Będzie numerek jeden, będzie pikać, jak będzie gotowe.
Dobra, o!
Dziękujemy.
O, super.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Halo?
<laughs>
<laughs> Ciekawe, czy będzie pikać.
Jestem ciekawa, czy się tym najem.
Ale tu jest ciepło.
Dlatego sobie założyłam, zamówiłam jeszcze frytki, słyszysz?
Uuu, ciepełko. Czyli ten gigant wyszedł za dwie, dwie dyszki?
I to mało, nie?
No, to nieźle jak na taki gigant, a twój Vege Box jest za piętnaście, to też spoko, nie?
No. No i fryteczki sobie wziąłam jeszcze. <laughs>
czterdzieści trzy wyszło.
No to my zazwyczaj płacimy za nasze obiady.
Więcej w kit, no ale tu jest ciepło, wow.
No.
Uuu, pora odebrać, no, <laughs> trzeba odebrać.
Someone is calling. Halo? A, okej.
O, super. I tutaj do kubeczka. Super.
Przepraszam bardzo.
Tutaj jest dla pani falafel.
O mniam.
Dla pani. Bardzo proszę.
O, dziękuję.
Smacznego.
Jaka lufa, czaisz?
Wow.
Ziomek.
Ej, ty tego nie zjesz.
Nie no, zjem. Patrz to, taką dużą porcję tu mamy, ej, na, naprawdę jest gigant w kit. Pokaż.
O no.
Ale fryteczki.
Lepsze niż w maku.
Tak?
No.
Pokaż.
Pycha. Mm.
Ej, serio, no?
Bo one są z jakąś przyprawą paprykową chyba.
Tak? Ale fajne, mają taki posmak, no.
Ja nie mogę. Ale zarąbiste.
Daj jeszcze.
Mm.
Dobra, a tu masz co? Pokaż.
Falafel. A ty wziąłeś na maksa z ostrym sosem?
No.
Nie.
No nie wiem, czy to był dobry pomysł, tworzymy sobie tu, ale zawinięty. Patrz to, mamy takiego luja, <laughs> ale jest naprawdę duży. Ale powiem ci, że z zewnątrz już tu wychodzą naprawdę świeże warzywka, zobacz to. Ja wziąłem opcję z mięsem drobiowym. Mogłem wziąć sobie pół na pół, żeby przetestować sobie i to, i to mięso.
No, też taką to pomyślałam.
No ale dobra, mamy naprawdę świeżą porcję warzyw, mamy to mięso z własnej receptury oraz sosy właśnie. Ja wziąłem ten najostrzejszy i zobaczymy, czy będzie piekło raz, czy dwa.
<laughs> Dobre?
Mhm. Ale pycha.
Miałam.
Czuć trochę ten sos, no.
Tak? Że ostre?
Przekrój. Dobra. Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest fajny smak tego mięsa.
No. Tak? A dasz mi posmakować?
Mhm. Fajnie przyprawiony. I też są, patrz to, fryteczki są w środku. Ale powiem ci, że tego mięsa tu nie żałowali.
No.
Jest w kingo, zobacz to. Jest na serio dużo.
To dobrze, nie? Akurat. A wiesz, dlaczego oni mają taki podobno dobry smak tego mięsa?
Chcesz? Nie.
No bo oni marynują to mięso w swoich przyprawach, wiesz? W swojej kompozycji przypraw.
Co? Mamy tutaj frytki, mamy to mięso, ale jest tutaj kurczak.
Czy jesteś Team Ketchup? Jeżeli jesteś Team Ketchup, to napisz Team Ketchup. Ej, ale naprawdę są lepsze niż w maku, czaisz?
Trzeba się zapytać dokładnie, co to za przyprawa jest. To jest sztos, nie?
Myślę, że jakaś papryka, nie wiem. Wziąłam sobie, zobacz, to jest wypchane i tutaj są też te frytki.
No, dobre?
Dla mnie sos to jest bomba.
Tak?
Wiesz, jaki pycha.
Pokaż.
Czosnek. Posmakuj.
A weź pokaż.
Miam, co?
Jaki dobry, no? Ale powiem ci, że fajny jest smak tych falafelów. Taki jest mm, orzechowy trochę?
Ale w ogóle nie czuć, że to nie jest mięso, nie?
No właśnie. Z racji tego, że dawno nie było żadnych wyzwań na kanale, jak dobijemy tutaj pięć tysięcy łapek, to lecimy od razu z jakimś wyzwaniem podczas tej redukcji. Bo jednak jak patrz to, redukcja ma to do siebie, że robi się człowiek głodny i można co jakiś czas robić sobie jakiś cheat meal i dawać znać, czy byś chciał właśnie takiego wyzwania na następnym odcinku. Jeżeli dobijemy te pięć tysięcy łapek, to będzie znaczyć, że chcesz.
Mi się wydaje, że tego nie zjesz całego.
Nie?
Nie.
To patrz teraz to. Daj mi pięć minut.
Dobra, to czas. Włączaj czas. Robimy tak jak ze starych dobrych czasów.
Że czas?
Mhm.
No dobra.
W ile minut? Aha, to zrobię stop i start, okej?
Już poszło, dobra. Ale pycha. Polecam ci zmierzyć się z takim gigantem. Jeżeli masz gdzieś w okolicy bafra kebab, to sobie wbij i zobacz, jaki to jest sztos. U, ale powiem ci, ten sos jest, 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 no.
Ostry?
Ale ktoś tam dał. Ale jest pikantny.
A daj mi gryza, czemu mi nie dałeś spróbować?
Aha.
Mmm.
Dobry?
No.
No.
Ej, ej, to jest ostre!
No jest.
Peter, czemu mi nie powiedziałeś?
Mówiłem.
Nie powiedziałeś mi teraz.
Dobra, mamy już pół.
Pokaż w środku. Wow.
Ale syty w kit.
Jak ty to zjesz, to jesteś mistrzem. Za ostre?
Trochę jest, no. Ale powiem ci, że nie aż tak, że nie da się, się tego zjeść, tylko tak właśnie fajnie. Im dłużej jem, tym bardziej pali, nie?
No.
Ale jest na, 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 naprawdę pycha.
Ciekawe, czy będą chcieli sprzedać swoją recepturę na frytki.
Podpytamy.
<laughs> Dawaj mordo, bo mi stygnie.
Powiem ci, że syci mega.
Go, już jesteś najedzony?
No.
Ja wiedziałam, że tego nie zjesz.
Zjeść zjem, tylko patrz to, że wydasz dwie dyszki i masz człowieku spokój na pół dnia.
No niemożliwe, że on kosztował dwie dychy.
No.
Przecież on był taki gigant, że to jest dla całej rodziny.
No właśnie. No, <laughs> całej rodziny.
A wiesz, co mi się tutaj podoba?
Mhm.
No to głupie i tak dalej, ale patrz, używają bardzo mało plastiku. Pudełka papierowe, pudełka papierowe, opakowanie papierowe.
Mhm.
Fajne to jest, że jednak no trzeba myśleć o tym, o tej naszej planecie, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Nie mówię, żeby popadać, popadać w jakieś skrajności, ale fajnie, naprawdę duży plus. Znaczy jeszcze widelczyk chyba dali. No, też, też drewniany nasz.
Dwie dyszki i taki kebab? Dziwne, aż nie?
No, a wiesz co jest jakaś, wiesz jaka jest fajna opcja z takim kebabem?
Mhm.
Masz znajomych, przychodzą do ciebie znajomi, nie? Nie masz co im podać.
Mhm.
Idziesz po kebab, kroisz im na takie plasterki, rozumiesz? I masz całą y, tackę jakby przekąsek, nie?
No.
Czaisz? Za dwie dychy.
Dobra, ci patrz to. Udało się go zjeść w sześć minut, ale pali teraz ci powiem. Ta kola to nie jest dobry pomysł, bo to jeszcze bardziej rozprowadza tu.
No bo ona jest gazowana, to dlatego masz takie poczucie. Wypiłeś mi tą kolę, ty.
Dam ci drugą, patrz to.
Stawiaj mi czas, w ile zjem te frytki.
<laughs> Start. Jak tam?
Niam.
Dobra, więc pora na małe podsumowanie. Oprócz tego, że jest tu ciepło i przyjemnie jak w domu. <laughs> Dzięki ziomuś z Instagrama, że mi dałeś pomysł na ten odcinek. Tak, jeżeli chodzi o smak, to na serio mega dobry. Na siedem dałbym takie mocne sześć. A ty?
Ja frytki dycha.
Dycha?
A to też mi smakuje, mega dobre. Ja tu zostaję.
<laughs> Jest ciepło, to może być, nie?
No
Jeżeli chodzi o świeżość warzyw, to jest naprawdę na plus. Własne sosy, własne mięso. No naprawdę pozytywnie jestem zaskoczony. Jak masz jakieś pomysły na kolejne odcinki i jesteś w stanie podesłać mi jakieś fajne miejsce do przetestowania, to koniecznie dawaj znać, my spróbujemy to zrobić. Nie?
A ja powiem szczerze, że nie spodziewałam, że będzie takie dobre.
No. Mhm.
Myślałam, że, że będzie gorzej, a tu jest, dla mnie to jest odkrycie Roku, tym bardziej, że po prostu te frytki tak mi posmakowały, że one są lepsze niż maka, czaisz? A wiesz, że ja jestem frytkoludna, nie?
No wiem. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
One są zarobiste. Szkoda, że nie można zjechać z autostrady i będzie tam bafra kebab. <laughs>
<laughs> Dobra, więc jeżeli masz gdzieś w okolicy Bafra Kebab, to weź sobie przetestuj, bo naprawdę fajna opcja na tani i dobry posiłek. No i jak masz jaja, żeby zmierzyć się z tym gigantem, tak jak ja, to spróbuj, bo naprawdę warto i za dwie dychy się najesz na co najmniej pół dnia, serio.
A za dwie dychy cała twoja rodzina się naje i
<laughs> Dobra, więc y, przypominam ci, że dobijamy pięć tysięcy łapek, to będziemy lecieć kolejny odcinek challenge'owy. No dobra, niech ci będzie challenge'owy odcinek, tak jak ty chcesz.
<laughs> Ja robię zakończenie.
No ty, dawaj.
Trzymają i nara, pozdrawiam, Fit Bastiana. Nie rymowało się.
O, Fit Bastian, no nie, ale Fit Bastian, pozdro.
Kup koszulkę ziom, zamów dzisiaj ją, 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 ją. Zamów bluzę swą, załóż potem ją, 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 ją.